Jest. My Quattro. Pali, nie ma ładowania.
A może teraz i ładowanie jest?
Nie, nie, nie ma. Patrzyłem. Ale gaz odpalił. Działa teraz na gazie, proszę bardzo. O! Działa. Tylko że ładowania nie ma. Cholera go wie, co tam się stało się.
Albo może szczotki, albo coś tam.
A ja zapomniałem, że ten zbiornik mam jeszcze do wymiany, to ja go tam długo raczej palić nie będę. Teraz na benzynie działa. Bo jak mi tam wyleci ta wtyczka, jak wyleci mi wtyczka z pojemnika, to będzie dopiero. O. Bo tam mam, tutaj mam taki zbiornik do wymiany. Ja zaraz pokażę. O! Gdzie? Tu jest zbiornik do wymiany, o. I dla mnie ta rurka wyskoczyła, o ta. I ona tak wsadzona jest tylko. To Adam będzie jak coś wymieniał. Popryskałem na zapas od kuny. W środku wszędzie pod maską silnika. Żeby mi się kuny nie zalęgły. I do środka jeszcze patrzę, żeby nie było. Bo myszy były. To nie chcę, żeby się powtórzył cyrk z myszami. O. O. Shotgun 50. Kaliber 50. Nówka niechodzona. <laughs> A zaraz odpalę, zobaczę, jak to hula. Kaliber. Kaliber 50. Tak. A przywiozę może jakiś tam paintball jest. Paintball, proszę Państwa. Dobra. Jest elegancko, tylko jeszcze no ładowania nie ma. Dobra, trzeba będzie go zakrywać. O! Moje quattro. Dobrze. Chociaż te nie są pordzewiałe jeszcze. Tarczę. Tu będę musiał też przykryć dzieckiego.
Tak, a to szczegół. Dobra. A tu trochę pordzewiało. Tarcza. A tu szczegół. To akurat szczegół. Dobra, jest tu gdzieś madafaka Putin? Czy nie ma? Dobrze ich ma. O, jest chujek. Jest kurwa drugi. Trochę ich za dużo tu namontowałem, trzeba będziemy wąsy Adolfa dorysować. Ale to z czasem. O. Okej.